Moi drodzy, nasze serce można porównać do ogrodu. Nasze serce można porównać do ogrodu. I to jest tak, że w tym ogrodzie są bardzo różne rośliny. Są takie rośliny, które my uprawiamy, które wymagają bardzo dużo siły, troski, bardzo dużo czasu i które rosną tylko dlatego, że mają taką troskę od nas. Są też takie rośliny, wielkie, wspaniałe drzewa, które rosną, mimo że my się nimi zupełnie nie zajmujemy. I tak chyba czasami jest w naszym życiu wiary, że my też tę wiarę mamy jak taki ogród, że inwestujemy bardzo dużo siły, bardzo dużo czasu, środków, żeby tam jakaś roślinka, jakiś taki krzak, żeby on żył, żeby może był ładny, sympatyczny i jesteśmy niesamowicie dumni z tego, że ten krzak nam w tym sercu rośnie. Tylko że obok tego rosną wielkie, wspaniałe drzewa, które rosną, mimo że my się nimi zupełnie nie zajmujemy, a rosną dzięki temu, że pochodzą z tego nasienia Bożego Słowa. Bo czasami jest tak, że my bardzo dużo czasu i bardzo dużo siły przeznaczamy na przykład na to, żeby móc się pochwalić, że był maj, a ja byłem na wszystkich majowych. Ja to jestem jednak super. Żeby się pochwalić, że dociągnąłem, mimo tego całego trudu, tego znoju, to mi się udało dokończyć Pompejankę. Ja to jestem jednak super. Albo że mi się codziennie udaje fragment Słowa Bożego przeczytać. No mam się czym pochwalić. No i fajnie. To jest taki mały krzaczek gdzieś tam w twoim sercu. Sympatyczny, bardzo ładny. Tylko że obok tego krzaka rosną wielkie drzewa. Rosną wielkie drzewa. I te drzewa rosną dlatego, że pochodzą z tego boskiego nasienia, którym wzrost daje Pan Bóg. Więc może warto by było przeorientować swoją uwagę i zamiast uprawiać te twoje krzaczki, to zająć się tymi wielkimi, wspaniałymi drzewami. Bo może być tak, że ja bardzo dużo siły przeznaczam na to, żeby codziennie punkt 15 odmówić koronkę do Bożego Miłosierdzia, a podczas kiedy może być tak, że w moim sercu jest jakaś taka niesamowita gotowość do pojednania. Wielkie, wspaniałe drzewo. Może być tak, że w moim sercu jest wspaniałe pragnienie, żeby dołączyć do jakiejś wspólnoty. Może jest pragnienie, żeby zacząć w końcu sensownie realizować swoje powołanie. Może jest pragnienie, żeby w końcu zerwać z moim grzechem.
Są wielkie, wspaniałe drzewa, które dają schronienie. Tylko że ja może być tak, że koncentruję się bardziej na tym, żeby uprawiać swoje krzaczki, żeby móc się czymś pochwalić. Więc może lepiej by było przy swoją uwagę przeorientować na to, co faktycznie jest Boże w moim życiu wiary. Druga rzecz to jest, słuchajcie, moc ziarna. Moc ziarna. W tym tygodniu, w środę, podczas modlitwy wspólnoty Efraim był taki warsztat. Warsztat polegał na tym, że byliśmy podzieleni w takie trzyosobowe grupeczki i to był warsztat modlitwy wstawienniczej. To znaczy jeden po drugim modliliśmy się za siebie nawzajem. Ja też byłem w takiej grupeczce i wyobraźcie sobie, że no tak sobie się tam modlimy, nie jeden za drugiego, oni się też modlą za mnie. I no już po modlitwie jedna dziewczyna mówi, no, że jest jakieś zdanie, które jej się tak kołacze po głowie, ale ona nie wie, czy to jest jakoś ważne, czy to ma znaczenie, czy nie ma. No ale już dla świętego spokoju mówi mi tak, bo to było dla mnie istotne, że ja prosiłem ich o modlitwę, bo we mnie w ostatnim czasie odżył taki konflikt gdzieś tam z przeszłości. Jakieś poczucie niewybaczenia, jakaś obraza, jakiś smutek. I bardzo prosiłem ich, żeby się pomodlili właśnie za tę sprawę. I ona mówi mi takie zdanie: przebaczenie jest jak otwarcie okna w zatęchłym pokoju. I najlepsze było to, że to zdanie pochodzi, ona potem mówi, że pochodzi, ona go usłyszała podczas od takiego bardzo inteligentnego, mądrego kaznodziei. Więc ja nie będę pokazywać palcem, żeby sobie oka nie wydłubać. Natomiast mówi, że wiecie, ja usłyszałem to zdanie i mnie po prostu przyszyło. I mnie przyszyło. I od razu wiedziałem, co trzeba zrobić. Od razu wiedziałem, co trzeba zrobić. I mówię, dobrze, Panie Boże, ja już wiem, ale proszę Cię, to Ty to zorganizuj. Czwartek, dzień później, godzina 16, chyba 30, dzwoni telefon, patrzę od tej osoby, z którą ja mam kosę. I myślę sobie, Panie Boże, Ty to jednak wszystko umiesz zagrać. Zobaczcie, moc słowa, moc ziarna. Moc ziarna. Nie, jakby nie wiedzieć kiedy, nie wiedzieć jak, ale ziarno wpada w twoje serce. Jego moc jest niesamowita, mimo że to ziarenko może być malutkie.
I to widać jakoś bardzo mocno na spotkaniach wspólnot, to widać bardzo mocno na rekolekcjach ignacjańskich, na rekolekcjach w milczeniu, że ktoś przychodzi, przyjeżdża na rekolekcję, czy to na pielgrzymce i przychodzi z jakąś taką wielką ciemnością. I w pewnym momencie jedna modlitwa, jedna rozmowa i wszystko się wywraca do góry nogami. I tam, gdzie była jakaś taka czarność, jakiś taki smutek, nagle wchodzi światło i nagle się okazuje, że wszystko jest możliwe. Moc ziarna, moc Bożego Słowa. Trzecia rzecz to jest to, że to ziarenko jest bardzo małe. Jak się rozmawia z ludźmi, którzy trafiają do duszpasterstwa czy do innych wspólnot, to jest coś takiego uderzającego, że bardzo często tak się zdarza, że ludzie przychodzą z takich różnych ciemności życiowych, z takich różnych naprawdę ciemnych przygód, z wielkim cierpieniem, z wielką samotnością. A potem po jakimś czasie, jeżeli się zakorzenią w takim duszpasterstwie, w takiej wspólnocie, to mówią, że ta wspólnota uratowała im życie. Że wspólnota uratowała im życie. Ale uratowała życie nie dlatego, że była jakaś wielka akcja modlitewna, albo że był jakiś wielki program, albo jakieś nie wiadomo wielkie wsparcie. Ale okazuje się, że to, co ich uratowało, to było to, że ktoś po wspólnocie, po modlitwie zaprosił na herbatę do duszpasterstwa. Że po prostu wyszli, wychodzili ze mszy, można było pogadać, stanąć gdzieś w grupie i poczuć się, że nie jest się samemu. Że to są takie małe, drobne rzeczy, takie małe ziarenka, które owocują wielkim życiem. Że tak to właśnie działa. I tak sobie myślę, że jeżeli jest tak, że właśnie cierpisz na samotność, jeżeli cierpisz na samotność, jeżeli jest ci źle, no to duszpasterstwo, czy to akademickie, czy postakademickie, małżeńskie, narzeczeńskie, nie wiem, po prostu grupy modlitewne, możliwości jest cała gama. Naprawdę możliwości jest niesamowicie dużo. Wystarczy trochę poszukać. Ale jeżeli jest tak, że to ty jesteś już w jakiejś wspólnocie, to słuchaj, kładę ci to mocno na serce, że jak się pojawi nowa osoba, to pamiętaj, że ta osoba pojawiła się właśnie dlatego, że ją tutaj skierował Pan Bóg i że to jest twoim zadaniem tę osobę przyjąć, że to jest twoim zadaniem, żeby ta osoba poczuła się u siebie. Bo może się potem okazać, że to twoje takie pogadanie faktycznie będzie ratować życie.